Hej, witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Hearthstone.
You asked.
Kolejny dzień naszej kolejnej wspaniałej arenki. Mamy 7 wygranych, stawiałem na 6 albo 7 wygranych, już nie pamiętam. No tyle zdobyliśmy, teraz lecimy tylko w górę. No w ogóle poprzednie mecze były niesamowicie jakościowe, moi drodzy. Były niesamowicie jakościowe, były zajebiste, były, że tak powiem, niesamowite plot twisty. Strasznie się jaram, kontynuujemy. Moi drodzy, kontynuujemy. Mag kontra Paladyn. Mag ma lekką przewagę nad Paladynem, ponieważ Paladyn nie może tak się fajnie bawić z Divine Shieldami, jak to ma w zwyczaju, a Mag po prostu jest silny i zawsze był i zawsze będzie, więc let's go! Lecimy. A mi się skończyła herbata, chociaż była niedobra, to jednak gardło nawilżała. No dobra.
Well met.
Greetings. Rzucić jego czy rzucić jego? Rzucę jego. Mam większe zaufanie do mechwarperów, ponieważ mają 3 życia zamiast 2.
Wanna blow something up?
I na przykład nie zginą, jak Knife Juggler by to zrobił teraz. A? A? Lecimy. Value, my friends, value. Dobra, na samej turze nie wiem czy... Broń? Dobra. Dragona nie chcemy rzucać, bo jak podejdzie tam coś, jemu coś, co ma 2 ataku, to będzie smutno. Bardzo smutno. A Water Elementala, no cóż. Jeżeli nie zaatakuje go, to my go zamrozimy na samej turze i nie użyje broni. Więc będzie w ogóle zajebiście.
Shields up. Red alert.
You what? Dobra. Interesujące.
Let the pain speak to me. Job done.
Dobierzemy dwie karty, Akolita nam posłuży za zdjęcie minibotowi Divine Shieldu. W następnej turze możemy rzucić Hungry Dragona i po prostu zestrzelić to, co mu się pojawi. Chyba że nie damy. Okej.
Reporting for duty.
Dobra, jak nie zestrzelimy to, co się pojawi, to zawsze będzie... Z drugiej strony możemy rozjebać... Ej, jebać. Rzućmy jego. Co dostaniemy?
Shadow engulfs us.
Okej. Idealny target. To jak wygląda sytuacja? 4-5 obrażeń. Nie jest w stanie mi zabić tego dragona, chyba że podpakuję sobie atak jakoś tymi stworkami. Ile oni mają broni?
Reporting for duty.
Nikt nim nie broni, ale... Chłe. Pytanie, czy pójdzie jedynkami, czy pójdzie dwójką. Poszedł jedynkami. Rozegrajmy to tak. Force Tanka... No, ona ma value. Force Tank Max, Divine, no, Divine Shield u niego nie utrwa. Ale zawsze to ktoś duży. Pytanie, czy chcemy Force Tank Maxa, czy chcemy rzucić ją. Wymienić się tak. Jakby zestrzelić jego. Wymienić się tak. Rzucić jego, ją. On użyje impa, rozwali tak i będzie mieć broń, którą zużyje na 4-1 typa.
I wonder.
Z drugiej strony mogę rzucić Force Tank Maxa, który zginie od tych dwóch. Zróbmy tak. Zróbmy tak. Wolę, żeby zużył broń na 4-1 Tigera. Jeżeli postawię jakiegoś miniona z Reinforce'a, to zawsze mamy Onyxię. Nasze mniejsze minionki pozbędą się no, wszystkich tych soldierów, więc easy. Dara, może zmiana planów. Onyxia nie jest teraz opłacalna w żadnym wypadku.
Shields up!
Niech będzie tak, żeby odzyskać kontrolę nad stołem. Za pomocą dużych stworów zrobimy dużo value. A tamto aż tak bardzo nie potrzebujemy, mam 25 życia.
Someone call.
Voodoo Doctor, really? No okej. Będziemy mieli wymianę, zapalimy go specjalem i rzucimy Force Tanka. No okej, Voodoo Doctor. Pff, nieźle. Nie powiem, że nie. Divine Shield zostanie zbity niestety.
Reporting for duty.
No ale trudno. Mógłbym też zignorować czy po prostu Onyxia, ale nie czuję się na siłę. Chociaż to jest bardzo kuszące.
My shield!
Ja pierdolę. Gdzie jest mój Blizzard, tego potrzeba? Hehehe. O, Sea Giant. W sumie.
I got this.
Żeby wymusić wymianę. On się definitywnie wymieni z Giantem. Żeby nie stracić tego 5-1. A nagle dwóch Giantów mamy i jest ok. Przynajmniej powinno być. Nad czym on myśli? Equality?
Let
Rozważa to? To było bez sensu. A tych Healbot. Okej. Chciał się upewnić, czy mamy Mirror Entity? Nie, przecież on rzucał wcześniej stwory. Chyba że ma sklerozę. To też jest opcja. <laughs> Teraz pytanie, co zrobi, no. Wow, Humility. Okej, to jest duży problem. No raczej Force Tank Max oraz zestrzeliwujemy tego typa.
I must move quickly.
Chcę nas zarżnąć. Ej, to jest naturalne. Mamy mało życia. Jeżeli pójdzie w wymianę, nie ma problemu. Zbijmy sobie życie, żeby się skusił na wymianę. W końcu value! Zabije nam go. A przy okazji mamy mało życia, więc głównie tego się obawiam. Bodyguard, więcej tauntów, for fuck's sake. Te taunty.
Reporting for duty.
Oj, potrzebuję Blizzarda tak bardzo. Nie wiem, czy coś jest mnie w stanie jeszcze wyratować. No używa tak chujowych kart. Ło, tak! Epic top deck. Pytanie, czy chcę używać specjala, czy Tinkertowna? Co mi da większe value? Powiedzmy, że Tinkertown. Reverse Swift. Konsekracja nas zaboli, jeżeli ma, ale to jest opcja. Niech będzie. Będzie do wymiany. Nie mamy teraz możliwości zabawy duplicate'em. Mam za mało życia.
Squire, attend me.
Jest jedna z gorszych kart, jakie mogę podejść. No ale dobra. Czy mamy w ogóle możliwość rzucenia Onyxii? Chyba nie.
Tak. Tak.
Reporting for duty.
Obliczmy to. Jakbym pójść... Na pewno pójdę tak. Jakby pójść tak i pójść tak, to mi zostanie jedno życie. Jakby pójść tak, pójść tak, nie. Pójść tak, pójść tak. Cokolwiek nie zrobię, będzie jedno życie. Pójdę tak, pójdę tak. Mógłbym jeszcze pójść tak i rzucić mikromaszynę. Zostanie mi 3 życia. Myślę, że mniejsze jolo jest wymagane bardziej.
Time runs out on me.
Niech tak będzie. Ostatnio zrobiliśmy jolo i działało, ale... Pójdę w tą stronę. Okej. O nie! O! O! O!
Reporting for duty.
Fuck. To jest Avenge. On nawet nie daje jebania cokolwiek.
Mind if I roll need?
Jeszcze żyjemy. Potrzebuję dopaku do dwóch albo jakiegokolwiek stwora. Ja nie mam tauntu właściwie. A. Poszło w pizdu. Gdybym rzucił Onyksję, może miałbym szansę wygrać. Chciałem iść bardziej bezpiecznie, no widocznie nie opłacało się. Kolejny pojedynek. Warlock. Dawno nie spotkaliśmy. Kurde no! Mogłem rzucić tą Onyksję. Mogłem zrobić znowu YOLO.
Hello.
Niech będzie. Normalnie bym tego nie zrobił, ale przeciwko Warlockowi to jest aż wręcz kuszące. Biorąc pod uwagę ilość życia, jaką on posiada. Ile traci na specjalu. Zróbmy to. We can do it! Ten Blood Imp może być bolesny.
O, jest bolesne. Dobra, skupimy się na jego twarzy. <laughs> U, to jest też interesujące. Niech będzie. Zaraz Sea Giant, nie? Takie mega agro w stronę Warlocka. To ma sens, moi drodzy, to ma sens. Ciekawe rozegranie. Czy byś chciał użyć Hellfire? Trochę bez sensu, ale... Nie, no może ma sens, ale... Nie. A, w ten sposób. Wow, really? Wow. Było strasznie dziwne zagranie. Jeżeli rozwalę go tak, nie będzie mógł mi dobić tego dziada. Więc niech tak będzie. Okej. Yeti. Serio? Nie idziesz w wymianę? A, tak. Dziwne. O, peszek. No ale dobra, trudno.
Well played.
GG. Cieszę się, że ci się podobał ten mecz. Jeszcze żyjesz. Jeszcze.
You win.
Już nie. No okej, warto było rzucić tego 2 na 1, nie? Przeciwko Warlockom warto. No matter what. Druid! Znowu nowa postać, którą spotkaliśmy.
I must protect
Ciekawe, jak sobie teraz poradzimy.
You asked for it.
O, Curve nie jest zły. Mamy monetkę, więc wykorzystamy z Manowyrmem. Manowyrm nie jest zbytnio opłacalny w naszej talii, bo nie mamy właściwie speli. Ale mamy teraz monetkę, to też jest spell. A nawet 2 na 3 za 1 many jest bardzo dobry. Czyżbyś coś... Nie, nie ma. Hop. Zadanie tu, że w zależności co rzuci, możemy Jungle Panterę zmonetyzować. Czy chcemy? Nie mam pewności.
Summoning portal open.
O, na pewno chcemy.
Jej nie można zostawić przy życiu. Jej zdecydowanie nie można zostawić przy życiu. To nie jest karta, którą chcemy zostawić przy życiu przeciwnikowi. Bo nagle w trzeciej turze pojawiają się Yeti i mamy przesrane. Zwłaszcza, że nie mam żadnych fireballi w deku, nie? O. Ho. I Master.
Morning person.
Czy ja chcę rzucić Knife Jugglera teraz? I wymienić się w zamian? Chcę. Myślę, że chcę. I specjal tu. Teraz co chcę zrobić z Hungry Dragonem? Nożyk poleci. Po czym nożyk... Battle Cry działa, zanim wystawimy stwora na pole gry, więc stwór się przeciwnika pojawi, zanim Dragon wejdzie, więc jak Dragon wejdzie, to nożyk będzie mógł trafić przeciwnika. Jeżeli przeciwnik będzie mieć jedno życie, to fajnie. Zróbmy to.
The light protects me.
O! O nie! O nie! Jebać. Ach. Nie, tej karty nie możemy dać przy wilku. Ale z drugiej strony ta karta jest interesująca. Niezbyt. Fuck. Zużyć jego po prostu. W sumie mogę to rozegrać i na... Ej.
Something needs tinkering?
Niech będzie. On i tak się wymieni z moim dragonem. Jeśli nie, to Sunwalker. Mamy Silence'a zawsze, gdyby coś poszło nie tak. Ale z drugiej strony nie możemy teraz rzucić Silence'a i Sunwalkera równocześnie. I nie będziemy mieli co zrobić z dwoma punktami many. Chyba że nam coś podejdzie za dwie many. Wtedy będziemy mieli. Flame Cannon, czy by mnie uradował? O, niezbyt. Niezbyt jak użyć. Chociaż gdyby się z Tigerem wymienił z moim 3 na 3 to Flame Cannon, no bym, no... Lepiej mieć niż nie mieć. W razie gdybym chciał zrobić właśnie te combo special sówka.
For no one.
Teraz możemy tylko czekać. O ty suczo. Do it! Zrób to! Wali mnie w twarz. O ty kurwo. Aż ty. Tak się bawisz? Dołączysz się do tej zabawy. Specjal, żeby zbić Divine Shield. Zabijasz jego. Mi zostaje specjal i cokolwiek wystawisz, wymienię się z nim. Z tym. Chyba że on ma jakiś silence. Albo tego typa 2 na 4. Za 4 many. To by zadał 2 obrażenia Drake'owi. Well. Czy to nie jest zbytnio to, co chciałem zobaczyć? Znaczy w sumie, nie, to jest bardzo dobra karta! Ej, wait, what? To jest bardzo dobra karta. Kurwa. Dobra, jolo. Albo wóz, albo przewóz. Tu. Kurwa. Niedobrze. Fuck! To Innervate. No dobra. Zaraz rzucimy Grim Patronów. Jeszcze Mirror Image, albo czemu by nie. Everyone, get in here! Ja mam potencjał na patronów. Ło kurwa mać. Saj dobrą kartę. Ej. Ej. Zostaw go, to jest taunt, będzie osłaniać twoją dark kultystkę. Fuck. Nie jest dobrze. Mógłbym wręcz powiedzieć, że jest bardzo niedobrze. Well. Okej. Pytanie, jak chcę to rozegrać. Chyba wiem jak. Myślę, że rzucimy Force Tank Maxa. Raczej. Za jeden many to za 5 man. Chwila. Jeden many. To nam się redukuje do 5. O nie, to mi się nie opłaca. Tak.
I wonder.
Bardziej Everyone Get In Here, czy bardziej Force Tank Max? Bardziej Force Tank Max.
Biorąc pod uwagę, że druid nie ma hard removali. Poza Naturalize'em, który oczywiście da mi dwie karty.
Pass me that arc light spanner.
Dynamic Inventor, okej. No specjala raczej nie użyję, żeby zrobić Divine Shielda. Biorąc pod uwagę jego ilość życia i że to, że jestem mage'em. On nie wie, że ja nie mam fireballi. Pewnie zakłada możliwość fireballów, albo nawet pyroblastów. Daj mi życie, no. Przyjmę. Dobrze, że nie ma BG Huntera, to by zabolało. Grizzly, okej. I teraz prawdopodobnie... Rzucamy jeszcze to, czy jeszcze nie? Chwilę. To sprawia, że to będzie kosztować 5. Jeszcze będę mieć 4... Nie, jeszcze nie. Zróbmy coś takiego. W ten sposób nie jest w stanie mi się przebić, żeby zabić mi na przykład ten 2 na 4 mojego 3 na 2. Narobimy sobie Grim Patronów, nie będziemy mógł rzucać małych stworków, no bo wiadomo, mój stół jest duży i będzie większy. Jest pięknie, ale w następnej turze mamy stać nas na Steel Gianta. A może nawet na combo z Blizzardem, na pewno z Owlem. Ale może nawet z Blizzardem. Chore gówno, jest dobrze. Jest dobrze. No wiadomo, wymiana z tarczownikiem. I teraz musimy stawiać same duże stwory, nie? Ale mamy Force Tanka, więc jakby coś było nie tak, to możemy się wymienić. Mam uszkodzonego Force Tanka, więc... O, easy.
Time waits for no one.
Interesujące. Mogłem zignorować cały ten fakt. I jebnąć po prostu Blizzard. Nie uważam, żeby to była zła decyzja. Mamy dwa duże stwory i wystarczy, żeby tylko jeden zaatakował, żeby wygrać. Plus mamy Silence'a na łapie. Ciężko będzie to przegrać.
Bardzo ciężko. Taunt go nie wyratuje. Heal go nie wyratuje bez... No, heal go nie wyratuje. Bomb Lobber? Nie wyratuje.
I can see.
GG, 9 wygranych. Ale nie poddajemy się, moi drodzy, nie poddajemy się. Nie wiem, czy kończyć odcinek. W ogóle ile mam tych odcinków z tej gry, nie? Masakra. No nie wiem, zobaczymy. Jeżeli na ten moment do zobaczenia, trzymajcie się i do kolejnego odcinka. Zobaczymy, jak poleci to dalej. Gul'dan znowu. Tukajumala.
You asked for it.
Tukajumala. Hop, hop, hop. Wymieniamy. Znowu coś agresywnego? Jak ostatnio? A, powiedzmy. Niezbyt agresywne, ale well. Gdzie moje mechy? For Tinkertown! Aha. Myślę, że to jest dobra opcja. Nie dam ci to skombić z jakimiś wilkami. No zwykłe 3 na 2, 2 na 3. Okej. Teraz pytanie, czy chcę użyć tego teraz. Nic mi to nie da. Ale tak będzie lepiej. Jeszcze raz, to będę mógł go specjalnie dobić w następnej? Nie. Dobra. Zrobię coś takiego. O Boże, Imp Gang Boss, to jest bolesne. Jolo? Proszę! Fuck. Nie jest dobrze. Jolo nam nie wyszło. Chyba się na tej grze skończy. Więc pewnie przedłużę poprzedni odcinek. Skoro to ogląda... O mój Boże. Rekt. O mój Boże! Koleś ma pieprzonego Zuloka, nie?
I got this.
Koleś ma pieprzonego Zuloka. Przegrałem tą grę. Przegrałem mocno.
To będzie szybki meczyk na kończenie. 3 arenka, 9 wygranych. Bardzo spoko. Ale chore gówno. Bez kitu. Nie, to jest przegrana. Jeżeli mi polimorfia nie podejdzie, to ja się podaję. No w sumie.
For a little while, I pack a big punch.
Właśnie się pozbyłem wszystkich kart. Nie, to koniec. Nie, on będzie dobierać karty. Nie, nie, nie ma opcji. Chcę tylko zobaczyć, co on zrobi jeszcze. Boże, kolejny Imp Gang Boss. O Boże, Forcir! Ten deck! Ten deck! Dobra. Well played, to była dobra gra. Bardzo szybka. Czyli dopiero teraz kończymy tą arenkę. O mój Boże. Ale nie, ta arenka i tak była bardzo fajna, zdobyliśmy więcej wygranych niż planowaliśmy. Nie mieliśmy właściwie żadnego Flame Strike'a, nie mieliśmy hard removali poza jedną polimorfią. 9 wygranych to bardzo dobry wynik na tej arence. Jestem niesamowicie zadowolony, usatysfakcjonowany. Zdaliśmy w pizdu golda. I miałem oszczędzać paczki, żeby zrobić opening, ale jeżeli wytrwaliście te wszystkie odcinki, zasługujecie na to. Hop, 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 hop. No, zwykły booster. Dziękuję wszystkim za uwagę, mam nadzieję, że wam się podobało. Mi bardzo ta arena była naprawdę fajna. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa, pa.